Cześć! A dzisiaj mamy was taką oto konstrukcję. Jest to kasetka firmy Multilock, która przywędrowała do mnie od widza Grzegorza z takim tutaj zamykaniem ładnym, eleganckim. <clears throat> Jest to, no, jest to konstrukcja, którą często widać, widzieć, zauważyć, ja widziałem. Może, może jeszcze można wykorzystać to w inny sposób, ale najczęściej widziałem to przy jakichś tam domach, mieszkaniach, apartamentach, czy jak tam zwał, na wynajem. Krótkoterminowy wynajem. Jedziemy przez Europę, tu nocleg, tam nocleg. Często wieczorem, być może, albo w nocy dojeżdżamy do apartamentu i no cóż, no właściciel niekoniecznie chce <clears throat> przyjeżdżać i osobiście dawać nam klucze, no i nam szyfr do kasetki i, i tyle. <laughs> I możemy sobie sami to, tak powiem, wyjąć klucze do apartamentu, <clears throat> wykorzystać, potem wyjeżdżając odłożyć. Dobra. Co ciekawe, ta kasetka jest dosyć trudna, nie wiem czy możliwe, ja nie potrafię, do zdekodowania tak bez żadnych narzędzi, czyli na przykład napinamy i kręcimy, próbując wyczuć coś na tych kołach. Ja po pierwsze tutaj nie za bardzo coś czuję, może gdzieś tam subtelnie coś, ale nie jestem pewny. Natomiast palec boli bardzo, bardzo, w bardzo krótkim czasie tego, tego napinania. No, można się w jakimś narzędziem wspomóc. No niemniej nie jest to, przynajmniej dla mnie, jakieś takie trywialne, żeby tutaj coś wyczuć. Próbowałem jakiś czas, no i, no i nie do końca mi to wychodziło. Ale <laughs> ma to narzędzie, to, to narzędzie, tylko ten, ta, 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 ta kasetka taką no, dosyć dużą wadę. Nie wiem, czy mówiłem, już prezentowałem kiedyś na kanale, no ale dzisiaj, <clears throat> skoro dostałem od Grzegorza, to, to nie będę <clears throat> jej tutaj chował, tylko, tylko ją prezentujemy i, i sprawdzimy, czy może ta wersja w porównaniu z tymi, które prezentowałem jakiś, no nie wiem, z rok może temu, no nie pamiętam już, może czymś się różni. No niemniej dekodować takim, taką cienką blaszką, tamte było, było możliwe, więc spodziewam się, że tutaj też może być ten sam problem. Dobra, było możliwe dekodować, <laughs> powiedziałem. A, możliwe było zdekodowanie <clears throat> tej kasetki, czyli odkrycie kodu bez niszczenia. Wkładamy taką cienką blaszkę szpikulcem i oczy, szukamy no, takiego zagłębienia na tym kole, które jakby jest, na tym kole, na tym, można powiedzieć, no przy kole takim, takim, takim walcu małym. Dobra. Okej. Wiem, że to może być słabo widać, ale nie za bardzo wiem, jak to inaczej pokazać. O. Dobra. Jest tak, że mi ten, ten elemencik wszedł w to, to można... Ja poruszam, nie ślizga mi się już po... W to, jestem jakby w, tym czubeczkiem wlazłem w takie, takie, takie malutkie zagłębienie. No i to jest przy czwórce. Obstawiam, że jest to czwórka. To samo robimy na kolejnym dysku.
O, wlazłem. Widzicie? Jest to ewidentnie przy piątce. No i teraz to samo przy kolejnym. Taką cienką blaszkę można sobie wyciąć bardzo łatwo ze szczelinomierzu. Szczelinomierza. I również wykorzystać. O, dobra. Trójeczka. No i trzecie zostało już. No, ewidentnie to musi być zero. Dobra, spróbujmy. I tada. Mamy to zdekodowane, czyli szyfr zero trzy pięć cztery. Co ja chciałem pokazać jeszcze, że mamy teraz, powiedzmy, zmienimy tylko jedno, jedno koło, jeden dysk. Ja tutaj napnę. I zwróćcie uwagę, że ja ustawiłem dobrą, dobrą cyfrę. No, mam troszeczkę napięte, czwórkę i to się nie otworzyło. Ja dopiero poluzuję i dopiero teraz napnę i dopiero <laughs> się to otworzy, więc to jest takie, no, te zabezpieczenie, te, ten, ten, ten mechanizm jest całkiem spoko. Minusem jest to, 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 to łatwość dekodowania cienką taką blaszką lub jakimś tam dekoderem dedykowanym. Ale dobra, sprawdźmy ostatnią rzecz, która jest według mnie największym problemem, przynajmniej była. Sprawdźmy, czy tutaj też są te koła yy, z plastiku <laughs> w środku. A jak są koła z plastiku, <clears throat> to można, mówiłem, takim na przykład palnikiem, zapalniczką próbować te koła yy, rozgrzać, roztopić. No i potem mieć już dosyć łatwo, naciskając, no jakimś śrubokrętem to zrobimy, żeby się nie poparzyć. <clears throat> Powinno się udać przynajmniej raz to otworzyć, potem może to się zapiec, coś tam, nie wiem, no, ostygnie plastik, znowu zrobi się twarde. Ja ci zrobię troszeczkę miejsca, żeby, żeby generalnie zrobić sobie jakiegoś <laughs> poparzenia sobie nie załatwić, ale to <clears throat> dobra, słuchajcie, <laughs> przepraszam was najmocniej, gdzieś mi się przestało nagrywać, <laughs> jakiś psikus <clears throat> ze strony kamery. Dobra, więc ja tutaj <laughs> próbuję dalej to, próbuję dalej. To chwilę to próbowałem roztopić i jakby jeszcze się nie udało. Patrzę, a tu kurde nic się nie nagrywa. Dobra, to, to ja powtórzę, bo <laughs> mówiłem do wyłączonej kamery. Takim oto małym palniczkiem próbuję gdzieś tam w środku między te koła no, gorąco wdmuchać i jeżeli w środku mechanizm jest plastikowy, to wielce prawdopodobne, że za chwilę powinno udać mi się po cichutku, pomalutku no, stopią się koła i mechanizmu i powinien móc to otworzyć. O ile nie stopię czegoś tutaj za bardzo tego plastiku, no ale spróbujemy sobie.
Na razie nic się nie dzieje, więc być może, być może coś zostało poprawione w tych, w tej kasetce już. To byłoby fajne akurat. Aczkolwiek tu jakiś dymek zaczyna się unosić. Śrubek mi się trochę rozgrzał, prawie się, <laughs> prawie się sparzyłem w rękę. Tutaj widać powoli, nie wiem, czy to się farba przypala, czy te koła w środku. No, dajmy jeszcze sobie chwilę. O! <laughs> Czyli jednak nic się nie zmieniło. Teraz muszę... Mój, mój palniczek coś tu nie chciał się wyłączyć. Dobra. Nic się nie zmieniło. Trochę ciepłe. Po prostu w środku. Możemy sobie zajrzeć, to tylko trochę wystygnie przy okazji. I wam to jeszcze raz pokażę. No w środku te koła są plastikowe, jak widzicie. Zostało to wszystko stopione i teraz mogę nacisnąć otwieranie. I co tym, gdzie te rygle, o, na przykład tutaj będzie widać. Już nie ma żadnych oporów. Normalnie by się przy złym kodzie nie, nie, nie schowały. No a tutaj po tam trzech czterech minutach kręcenia. <clears throat> Mechanizm jest oczywiście już uszkodzony permanentnie, ale kręcenia, podgrzewania udało się to otworzyć. Dobra, jak to wystygnie, to <laughs> możemy spróbować zajrzeć potem do środka i jeszcze wam przebitkę zrobię. No, no okej. To jak obiecałem, spróbujmy sobie do tych kółek plastikowych zajrzeć. To już się trochę ostygło. Jest cały czas ciepło, ale już można wziąć spokojnie do ręki. To tutaj już się... O, to stanęło, nie chcę w ogóle yy, <laughs> funkcjonować. Ale dobra, spróbujmy wziąć to na imadle, zapiąć czymś tam, <clears throat> jakimś śrubokręciorem to rozchylić.
Musimy się do tego dostać. Ok. Powinno dać się coś tutaj zobaczyć. No, tak pochwaliłem dzień przed zachodem. No to chyba jeszcze powinienem jednak odrobina to pomęczyć. Wiem, że tak robię to przez kamerę. Słuchajcie. Nie chcę, nie chcę za bardzo zgniatać tego w imadle, bo zaraz ten mechanizm cały mi się zgniecie. No dobra. <laughs> Daliśmy radę jakoś wspólnymi siłami. I zwróćcie uwagę, gdzie jest ten elemencik, korpusik, że te hmm, to tutaj te koła, w których szukaliśmy właśnie tych wypustek. O! I mi... Dobra, jedno uciekło, ale one <laughs> dokładnie chodzi o to, że one miały, o tutaj chyba najlepiej widać, one miały takie wypustki, takie tutaj, yy, o, są, są tutaj całe okrągłe, tutaj były wycięte lekko. Czekajcie. Nie, stop, co ja tutaj kłamię. Tutaj to widać, że było, było to wycięcie z tej strony, tak? To tego, tego którego szukaliśmy. O, czekajcie, światełko może się uda. O, którym szukaliśmy mm, tym cienkim dekoderem. Natomiast tutaj tak naprawdę ta część trzymała nam y, całe, y, całe to ustrojstwo i tylko w tym miejscu, o sorry, tylko w tym miejscu ten, ten, ten powiedzmy element zabezpieczający mógł się wsunąć. Natomiast jak to roztopiliśmy, to to wszystko się zmniejszyło swoją objętość, przestało być precyzyjne, no i się stopiło, tu widać. I dzięki temu, że to się stopiło, to ten elemencik, który normalnie musiał szukać gate'a, to tu widać, że po prostu się przez ten <laughs> wcisnął w ten, <clears throat> w ten, no, w ten roztopiony dysk. No i to jest największy problem według mnie tego, tego właśnie, tej kasetki, że ona jest plastikowa w środku i można dosyć sprytnie, nie robiąc wielkiego hałasu, to no, otworzyć. No i to jest minus. Dobra, no tyle. Obiecałem, to pokazuję. <laughs> Tego już, tego już nie naprawię. To dzięki, trzymajcie się. Cześć.